Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro, byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast, zostawiwszy sieci, poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Zasłuchujemy się dzisiaj w ten fragment Ewangelii, który wiąże się w jakiś sposób też z postacią patrona dnia dzisiejszego, świętego Andrzeja, o którym w Ewangeliach jest dość mało. Więcej oczywiście o jego bracie Szymonie, Szymonie Piotrze. Czytamy właściwie fragment, który przynależy do, no, spośród pięciu niejako centralnych ksiąg w Ewangelii Mateusza do tej pierwszej. Pamiętamy może, że Ewangelia według świętego Mateusza ma swoje wprowadzenie w formie Ewangelii Dzieciństwa, dwa rozdziały, i swoje zakończenie, swój epilog w formie trzech ostatnich rozdziałów, a w środku Mateusz umieszcza materiał, który podzielił, jak widać po pewnych wskazówkach formalnych w tekście, powtarzających się refrenach, na pięć ksiąg. Pierwsza księga zaczyna się właśnie w rozdziale trzecim, kończy się w siódmym i składa się jak każda kolejna najpierw z części narracyjnej opowiadania, a później z długiej mowy. Otóż ta pierwsza księga od rozdziału trzeciego do siódmego to inauguracja Królestwa Bożego i ogłoszenie konstytucji tej króle, tego królestwa. A więc wydarzenia, które Mateusz opisze najpierw w formie opowiadania w rozdziale czwartym, a wcześniej trzecim, właściwie pokazują nam początek. No, rozdział trzeci, bardziej jeszcze o Janie Chrzcicielu, który poprzedza Zbawiciela, ale właściwie w perspektywie teologii świętego Mateusza przynależy on już do czasów spełnienia, więc będzie on realizował Początek tej sprawiedliwości, tego co sprawiedliwe, jak Jezus mu będzie tłumaczył, że trzeba, żeby no, było wypełnione przez nas to, co sprawiedliwe, czyli co mieści się w Bożym planie, bo Jan się wzdrygał przed ochrzczeniem Jezusa. Jan więc jest postacią, która poprzedza, ale jednocześnie bardzo silnie związaną z Jezusem i jego losem. No i czwarty rozdział, który pokazuje nam początek wystąpienia Jezusa i powołanie pierwszych uczniów, więc Królestwo Boże inaugurowane, Kościół gromadzony, za chwilę na górze usłyszy właśnie to tak zwane kazanie na górze, czyli właściwie wygłaszaną przez Jezusa konstytucję Królestwa Bożego. Najpierw jednak musi się ukonstytuować ta grupa podstawowa, dwunastu uczniów. Mateusz opowiada o powołaniu. Dzisiaj czytamy ten fragment mówiący o powołaniu dwóch par braci, a więc z jednej strony Andrzej i Szymon, z drugiej strony Jakub i Jan. Opowiadania są właściwie ułożone no tak dość paralelnie, czyli można powiedzieć bardzo podobne. To pierwsze powołanie Szymona, Piotra i Andrzeja i drugie, niemalże identyczne, ale troszeczkę skrócone, pokazuje to jakby pewien model, model w ogóle powołań. I skoro to opowiadanie mieści się w tym momencie inauguracyjnym jako Królestwa Bożego i Kościoła, oznacza to, że Mateusz z tego fragmentu czyni no, pewien tekst wzorcowy. Jak powinny wyglądać odpowiedzi ludzi powoływanych, jak Jezus właściwie też ich powołuje, jak to z tym powołaniem Bożym jest i jak ludzie powinni na to zareagować. Gdy przyglądamy się bliżej temu opowiadaniu, możemy zauważyć, że te opowiadania o powołaniu są podobne choćby do starotestamentalnego powołania klasycznych proroków Eliasza i Elizeusza. Między innymi w dziewiętnastym rozdziale pierwszej Księgi Królewskiej czytamy: Eliasz stanął, Eliasz stamtąd poszedł i odnalazł Elizeusza, syna Szafata orzącego, dwanaście par wołów przed nim, a on przy dwunastej. Wtedy Eliasz, podszedłszy do niego, zarzucił na niego swój płaszcz.
Wówczas Elizeusz zostawił woły i pobiegłszy za Eliaszem, powiedział: pozwól mi ucałować mego ojca i moją matkę, abym potem poszedł za tobą. On mu odpowiedział: idź i wracaj, bo po co to ci uczyniłem? Wtedy powrócił do niego i zaraz wziął parę wołów, złożył je na ofiarę, a na jarzmie z wołów ugotował ich mięso oraz dał ludziom, aby zjedli. Następnie wybrał się i poszedłszy za Eliaszem, stał się jego sługą. Powołanie uczniów wygląda, wydaje się, podobnie, z tym, że tutaj Elizeusz jeszcze prosi, by mógł pójść do swoich najpierw, pożegnać się z ojcem i z matką. No, w tym opowiadaniu ewangelicznym tego nie ma. Uczniowie idą natychmiast. Mateusz wydaje się jednak pamiętać o tym tekście z pierwszej Księgi Królów, mianowicie później w rozdziale ósmym wskaże na tych, których Jezus powołuje, ale oni się wahają. Jeszcze chcą tam na przykład pogrzebać ojca, coś chcą tam wcześniej zrobić, mają jakieś wymówki, ale to już dalszy etap tej Ewangelii. Tutaj widzimy wzorcową odpowiedź uczniów, którzy odpowiadają inaczej, bo natychmiast na powołanie Jezusa. Dzisiejszy fragment właściwie pokazuje nam, jak to powołanie się rozgrywa. Najpierw przychodzi Jezus, On właściwie postrzega tych, których chce powołać i On podejmuje inicjatywę, On przemawia i na początku ewangelista odnotowuje sytuację, w jakiej znajdują się powoływani. Następnie Jezus ich wzywa do konkretnych zadań nowych i autor mówi o reakcji. No więc mamy w naszym fragmencie właściwie pewien model powoływania, który jest wchodzeniem w uczniostwo innym niż na przykład wówczas w tamtych czasach było w szkołach rabinackich, bo tam każdy się do szkoły zapisywał sam, czy ojciec go zapisywał, a tutaj Jezus podejmuje inicjatywę i to On powołuje kogo chce. Wyraźnie jest zaakcentowana zatem inicjatywa Jezusa. To On widzi. On widzi, widzi jak Bóg, widzi głębiej i wie, kogo chce powołać. Sytuacja, w jakiej Jezus zastaje tych przyszłych uczniów, to praca.
To jest ciekawe, że właściwie znakomita większość powołań w Biblii jest powołaniem, jest powoływaniem ludzi, którzy są przy jakiejś pracy. Tak na przykład powołanie Gedeona, sędziego, żeby wybawiał Izraela, jest podczas młócenia, jak czytam w szóstym rozdziale Księgi Sędziów. Elizeusza, jak czytaliśmy tu z pierwszej królewskiej, Eliasz powołuje podczas orki. Proroka Amosa Bóg powoła podczas pasienia. Mateuszowi zlecone jest to powołanie właściwie, gdy siedzi w budce celnika, więc też pracuje. Widzimy więc, że Jezus powołuje od dotychczasowego zajęcia. Oznacza to zatem, że Boże powołanie nieraz wymaga zdecydowanego zerwania z dotychczasową normalną pracą. Ale można też dopowiedzieć, że widać, że Jezus powołuje nie leniuchów, tylko ludzi, którzy rzeczywiście pracują, którzy no, podejmują pewne dzieła, którzy są zdolni do pracy. W każdym razie powołanie radykalnie zmienia charakter odtąd ich życia. Powołanie wymaga konkretnej decyzji. Najpierw powoływani są Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej. No, to imię Szymona dopełnione właściwie określeniem Piotr, Kefas, znamy pewno te wyjaśnienia, mianowicie w języku hebrajskim imiona były często dość trudne dla wymówienia przez ludzi ze świata greckojęzycznego. Z tego względu często do imion hebrajskich dodawano jakiś przydomek łatwiejszy dla wymówienia przez Greków, więc tu może Petros, który odpowiadałby właśnie aramejskiemu Kefa. Piotr, Szymon określany jest też po aramejsku Kefas, co przywołuje skałę, podobnie jak Petra, skała po grecku. Andrzej, jak powiedzieliśmy, wzmiankowany jest dość rzadko w Ewangeliach.
Niemniej pojawia się on i to właśnie często z osobą Piotra i obaj widać pochodzą z Betsaidy, czyli na północnym krańcu Jeziora Galilejskiego znajduje się właściwie taka wioska rybacka Betsaida. Stamtąd obaj pochodzą, aczkolwiek Piotr później wiemy, że mieszka w Kafarnaum i w tym swoim domu będzie przyjmował Jezusa. To będzie baza wypadowa niejako dla misji Jezusa w Galilei. Co oni robią? Zarzucali sieć w jezioro. No, te sieci ówczesne to zazwyczaj taka sieć okrągła, na brzegach pouwieszane kamyczki, więc przy takim wyrzucie ta sieć się rozwijała i spadały te kamyczki, ciągnęły ryby później przy, właśnie w dół i one pozostawały w pewnej pułapce, więc w ten sposób oni zarzucali te sieci i widać, że to było ich zajęcie nie takie rekreacyjne, hobby, czy tylko dla własnego pożytku. Podobnie zresztą jak dwaj pozostali bracia wraz ze swoim ojcem Zebedeuszem. Dowiadujemy się z Ewangelii według świętego Marka, że jeszcze tam przy tej drugiej łodzi pomagali jacyś najemnicy ojca, to znaczy, że Zebedeusz miał widać jakąś firmę rybacką, był widać dość bogatym człowiekiem, zatrudniał jeszcze jakichś ludzi, oprócz tego oczywiście uczyli się tej pracy jego synowie, chyba byli dość młodzi, Jakub i Jan, no Jan chyba dużo młodszy. W każdym razie podobnie tutaj Piotr i Andrzej zajmują się łowieniem ryb w celach właściwie biznesowych, powiedzielibyśmy dzisiaj, czyli po prostu no, łowią więcej, by sprzedawać, by w ten sposób zarabiać na życie. I skoro jest to ich taka praca, można powiedzieć taki biznes, no to w tym momencie powołanie i tej pierwszej pary uczniów, bez wzmianki o ich ojcu, czyli oni widać może już sami w tym momencie tutaj no, mają taką małą firemkę, firmę, czy powiedzmy oni we dwóch łowią ryby, by mieć z czego żyć. Ci drudzy no, związani jeszcze z ojcem, więc może im łatwiej było pójść za Jezusem, no bo przecież ojciec pozostał z najemnikami, firma nie została rozwiązana, a tutaj w wypadku Piotra radykalna zmiana jednak tutaj życia. Pójdźcie za mną, Jezus wzywa.
Pójście za oznacza tutaj naśladowanie, czyli wezwanie do uczniostwa, gdzie mistrz szedł z przodu, a uczeń kilka kroków za, podążał wręcz by usługiwać mistrzowi, by mu towarzyszyć, by w czasie nauki siadać u jego stóp i słuchać, przyswajać pamięciowo to, czego mistrz uczył. Pójść za Jezusem wiąże się tutaj konkretnie w wypadku tych uczniów z tym, że staną się rybakami ludzi. Dość dziwne wyrażenie. Łowili ryby, teraz będą rybakami ludzi. Czy to jakiś zbieg okoliczności, tylko taki, że no byli rybakami ryb, więc teraz Jezus mówi, będziecie rybakami ludzi? Czy też chodzi tu o coś więcej? No w Starym Testamencie mamy kilka tekstów, w tym jeden z najbardziej wymownych z szesnastego rozdziału proroka Jeremiasza, gdzie jest powiedziane w szesnastym wersecie właśnie, że Pan Bóg no, wyśle wielu rybaków, by łowili, i mówi to w kontekście nadchodzącego sądu i kary. Czyli posyłani rybacy posyłani są na dokonanie sądu. Czyżby tutaj misja uczniów też mieściła się jakoś w tym kadrze sądu eschatologicznego, który nadchodzi? No Jan Chrzciciel zapowiadał, że siekiera już przecież przyłożona do korzeni pnia, czyli Jan Chrzciciel zapowiadał, że ten, który idzie po nim, ma być owym sędzią, który dokona radykalnego sądu nad Izraelem. Rzeczywiście Jezus głosi Ewangelię, wzywając do nawrócenia właśnie w perspektywie ostatecznego sądu, bo ten sąd już jest blisko. Wraz z nim przychodzi czas spełnienia. A więc oni stają się rybakami faktycznie w perspektywie eschatologicznej. Pewną pomocą może nam też tutaj być niemalże zakończenie trzynastego rozdziału Ewangelii, gdzie ostatnia przypowieść Pana Jezusa w tym zbiorze przypowieści w trzynastym rozdziale, zaczynających się od posiewu przez wzrost, aż po finał, po sąd ostateczny. Ta ostatnia przypowieść mówi właśnie, że sądem ostatecznym będzie jak z łowieniem ryb siecią, kiedy wyciąga się wszystkie te złowione i później się je rozdziela. Czyli łowienie ryb faktycznie w Ewangelii Mateusza ma jakieś szczególne tutaj konotacje mm, sądu, więc oni będą uczestniczyć w pewnej misji Jezusa, który rozpoczyna osądzanie.
Sąd będzie oczywiście zależny od tego, czy ktoś usłyszy wezwanie Zbawiciela, czy ktoś pozytywnie odpowie, czy też nie, i wówczas narazi się na karę wieczną. A więc mamy tutaj ten szczególny moment, który wskazuje nam na powagę sytuacji. Łowienie ludzi, no, łowienie ryb wiąże się ze śmiercią ryb. Łowienie ludzi wiąże się z jakąś perspektywą końca też życia na tym świecie i ostatecznego sądu, który może niektórym dać udział w życiu wiecznym. W każdym razie widzimy, że w tych opowiadaniach z jednej strony ewangelista wskazuje na pewną przeszłość, to czym do tej pory zajmowali się uczniowie, a następnie wskazuje na pewne wezwanie i wyzwanie, które stawia przed nimi Jezus właśnie na przyszłość. To, co najbardziej uderzające jest w tym opowiadaniu, gdy się porównuje no, z różnymi innymi opowiadaniami, sytuacjami, to odpowiedź wzorcowa, bo Mateusz wyraźnie podkreśla, że oni natychmiast, natychmiast zostawili te swoje zajęcia. Nie ma żadnego słowa wymówki. Zresztą Jezusowe słowa pójdźcie za mną brzmią jako wręcz radykalny nakaz. Nie jest to jakieś wezwanie, prawda? Czy mógłbym was prosić, abyście za mną poszli? Nie ma tu jakichś form uprzejmości grzecznościowych, tylko wręcz konkretny nakaz. Bóg ma prawo tak człowieka wzywać. Ta odpowiedź jest tutaj dana właśnie jako taka, która będzie wzorem, szczególnie widać to na tle, jak powiedzieliśmy, późniejszych powołań, choćby z ósmego rozdziału, gdzie jacyś powoływani próbują się wymawiać. W świetle tego tekstu trzeba, abyśmy sami pytali się: Panie Boże, czy Ty do mnie przemawiasz? Czego Ty ode mnie oczekujesz? Ty posłałeś swoich uczniów w tym kulminacyjnym momencie już historii świata, który się rozpoczął niby dość dawno, bo dwa tysiące lat temu, ale przecież nadal trwa ten czas ostateczny i misja Kościoła jest bardzo poważna, bo dokonuje się ona w perspektywie sądu.
I niezależnie od tego, czy ktoś jest powoływany do tych zadań specjalnych, czy też w ogóle powoływany do zbawienia, do udziału w Królestwie Bożym, no, powinien przyjmować taką radykalną postawę posłuszeństwa temu wezwaniu Jezusa. Amen.